To jest długa historia, bo to już trwa 38 lat moja przygoda ze szkłem. Zaczęła się tak jak w większości osób, które trafiły do szkła z biednej rodziny. Zobaczyłem raz, jak pracują hutnicy w krośnieńskich hutach szkła. Tak mnie to podekscytowało, że już po prostu nie mogę żyć bez produkcji szkła. W tej chwili jestem już właścicielem firmy, 38 lat praktyki, ale w dalszym ciągu pracuję zawodowo i dopokąd mi siły pozwolą, to będę chciał tworzyć w szkle. Krośnieńskie Huty Szkła to dla mnie była zawsze najpiękniejsza huta w Polsce, z ogromnymi tradycjami. Robiło się szkło dobrej jakości, dobrej klasy, ale to jest szkło gospodarcze dmuchane do formy, gdzie nie potrzeba dużej inwencji twórczej. Dla mnie to było zbyt nudne robienie tego samego wyrobu w kilka tysięcy sztuk, dlatego postanowiłem stworzyć własny styl, własną szkołę hutnictwa. No, na dzień dzisiejszy mam 40 pracowników, łącznie ze mną. Tutaj też pracuje dwójka moich dzieci, córka Sabina, jej imię nosi firma. Rafał, syn, miał 14 lat, jak zacząłem go uczyć. W tej chwili już jest najlepszym artystą w Polsce w gorących technikach. I moje szkło jest rozpoznawalne praktycznie w całym świecie, bo Ameryka, Kanada, kraje arabskie i cała Europa. W samej Holandii tylko w 100 galeriach są moje prace i Rafała. Dzień zaczyna się od godziny 6 rano, a zwiedzać można do godziny 16. 6 dni w tygodniu można bez problemu przyjść. W ubiegłym roku odwiedziło mnie ponad 20 tysięcy osób z całego świata. Staramy się pomóc różnym dziedzinom, no i przede wszystkim też dla dzieci z nowotworami dużo wyrobów dajemy do Warszawy, gdzie staramy się pomóc w jakimś stopniu na tyle, ile to jest możliwe. Przede wszystkim wyrobami. Wnuczka tak, no od wczesnego dzieciństwa czytam jej dużo książek i dopinguję do rysowania, dlatego ona już tam skończyła 7 lat, ale zaczyna świetnie rysować. Myślę, że będzie kiedyś projektantem szkła.
Niestety nie udało mi się wykonać ozdoby, która choć w części byłaby tak piękna jak te zgromadzone w galerii Huty Sabina. Być może Państwo będą mieli więcej szczęścia, więcej umiejętności. Na pewno warto odwiedzić to miejsce. Z Rymanowa dla portalu nowiny24.pl mówił Jerzy Zuba.